Dwóch bramkarzy, podobna sytuacja, ale tylko jeden z nich zrobił to dobrze. I trochę z przymrużeniem oka, bo mam szacunek do pana Wojtka, podsumujmy sobie turniej Warszawskie Granie. Mam dla Was sześć interwencji. Dajcie znać w komentarzu, która najlepsza. jeden. Róg, uderzenie z pierwszej piłki i automatyczne wyciągnięcie ręki, obrona. dwa. Strzał po rykoszecie od obrońcy i piłka zmieniła kierunek. trzy. Straszny bałagan w naszym polu karnym i taka odbijana piłka. cztery. Sam narobiłem sobie problemy przez mój błąd. Niepotrzebnie dałem piłce się odbić, a później jej nie opanowałem i musiałem szybko bronić dobitkę. pięć. Strzał po długim słupku po ziemi. sześć. Wyjście niczym pan Wojtek Szczęsny na linii pola karnego. I jeszcze zawodnik próbował mnie minąć takim pasem, ale zdążyłem jeszcze wystawić nogę. I na szczęście czyste wejście, bez faulu i czerwonej kartki. Zagraliśmy osiem meczy, wpuściłem tylko dwie bramki, ale trochę dziwne były zasady tego turnieju, bo w finale mieliśmy remis i nie było nawet karnych czy dogrywki, więc mieliśmy ex aequo pierwsze miejsce, co nie zmienia faktu, że oczywiście pierwsze miejsce cieszy. Życzę Wam dobrego dnia.